Cześć, trzysta sześćdziesiąty czwarty odcinek Futsalu w Krakowie i ostatni odcinek w trzydziestej edycji Nalfu. Zakończyliśmy rozgrywki również w grupie spadkowej Dywizji B, a przede wszystkim zgodnie z tytułem rozegraliśmy mecz finałowy Pucharu Ligi, ale zanim do niego dojdziemy, zobaczmy, co się działo w grupie spadkowej Dywizji B. Rozpoczynamy od spotkania pomiędzy Nowym Ładem a Drink Teamem. No tutaj mecz nie miał aż tak dużego znaczenia w tabeli. Co prawda Drink Team walczył o ósmą lokatę korespondencyjnie z Nowohuckim Klubem Sportowym, ale umówmy się, że tutaj no, raczej obydwie wszystkie drużyny zagrają w dywizji B w następnym sezonie. Mecz rozpoczął się od znakomitego uderzenia Grzegorza Szczepana, a potem mamy fantastyczną asystę Adama Żaby, który sprawia, że Marcin Rajek strzela jedną z prostszych bramek w swoim życiu. Bardzo aktywny w pierwszej połowie był Grzegorz Szczepan. No i tutaj niewiele brakło, a dałby ponownie prowadzenie swojej drużynie, a w ósmej minucie mamy najpierw uderzenie Adama Żaby, dobitka Przemka Skoczka i jest jeden do dwóch. Pierwsze prowadzenie Drink Teamu w tym meczu, a potem bardzo aktywny był Rafał Dłubisz, który co rusz dochodził do dobrych sytuacji. Tutaj uderzał głową, ale piłkę obronił Paweł Gibas, a chwileczkę później po przejęciu piłki przed własnym polem karnym Rafał Dłubisz popędził na bramkę Gibasa, zwiódł jeszcze rywali, ale uderzenie było minimalnie niecelne. Gracze Drink Teamu zastosowali wysoki pressing, czego efektem była następna dobra sytuacja i strzał Ryby, który w znakomitym stylu obronił Paweł Gibas, a Nowy Ład też stwarzał sobie sytuację. I tutaj widzimy kolejne uderzenie Grzegorza Szczepana, niewiele brakło, a ten rykoszet wpadłby do siatki. Emocji i sytuacji w tym meczu nie brakowało, to jest z kolei widzimy minimalnie niecelne uderzenie Adama Żaby. A potem mamy najpierw sytuację Ryby, a jest tego dobra kontra, i znaczy dobra kontra, Paweł Gibas wrzuca piłkę do Huberta Bujasa, niewiele brakowało, a by, byłby remis. A w dwudziestej minucie, tuż przed przerwą, Ryba w końcu trafia do siatki i Drink Team prowadzi jeden do trzech. Ale na początku drugiej połowy gracze Nowego Ładu za sprawą Huberta Bujasa odpowiadają bramką kontaktową i wydawało się, że będziemy mieli emocje. I w sumie mieliśmy dosyć dużo emocji, bowiem Nowy Ład chciał pójść za ciosem. Tutaj widzimy sytuację Grzegorza Szczepana minimalnie chybioną. No a po chwili dobrą sytuację również miał Hubert Bujas, który bardzo ładnie nakręcił rywala, ale w piłkę nie trafił.
W dwudziestej dziewiątej minucie gracze Drink Teamu wracają na dwubramkowe prowadzenie. Strzał z dystansu daje Paweł Cholewicki. Bardzo fajnie, że znowu przybył na stadion Handlowa. Dobija Marcin Włodarz, jest dwa do czterech. I potem Paweł Cholewicki mógł strzelić gola, ale jego strzał głową był niecelny, a w odpowiedzi dwukrotnie w jednej akcji szansę miał Hubert Bujas. Tutaj uderzenie trafiło w słupek. Swojego gola też próbował strzelić cały czas Rafał Dubisz, no ale nie miał szczęścia. Jego reminiscencją był Paweł Gibas, a potem w słupek trafia Kitliński, a końcówka to dwie dobre akcje Drink Teamu. W pierwszej z nich Ryba no miał bardzo dobry pomysł, ale wykonanie nie było najlepsze, a potem mieliśmy przedłużony rzut karny, który za-, zamienił na bramkę Adam Żaba i w ostatnim meczu sezonu Nowy Ład uległ Drink Teamowi dwa do pięciu. Drugim spotkaniem i ostatnim spotkaniem ligowym był pojedynek Nowohuckiego Klubu Sportowego i Rezerw Enchy. I zdecydowanie więcej z gry miał Nowohucki Klub Sportowy. Tutaj widzimy strzał Jana Jachymczaka, który trafił słupek, dobitka Stasiowskiego mocno niecel-, niecelna. Potem kolejna sytuacja N K S-u i tutaj swoich sił z kolei spróbował Franciszek Jachymczak, ale Jurzak obronił to uderzenie. I jeszcze jedna sytuacja, przejęcie piłki przez Jana Jachymczaka, rozgrywa piłkę ze swoim bratem Franciszkiem, ale ponownie Jurzak broni to uderzenie. Swoich sił próbował również najlepszy strzelec w tym sezonie N K S-u, czyli Paweł Totoń. Tutaj minimalnie niecelnie. I dopiero wówczas N H dwa stworzyła sobie pierwszą dobrą sytuację. Widzimy tutaj uderzenie Rafała Ciurusia, ale obronione przez Łukasza Soję. A w odpowiedzi mamy akcję, po której z dystansu próbował Totoń, ale Jurzak obronił to uderzenie. W osiemnastej minucie mamy otwarcie wyniku, mianowicie do siatki trafia Max Stasiowski i jest jeden do zera. Błyskawicznie gracze N H dwa mogli odpowiedzieć, kiedy to Potępa wypatrzył górkę przed polem karnym, ale jego strzał Soja przeniósł nad poprzeczką. A w odpowiedzi jeszcze w pierwszej połowie drugą bramkę mógł strzelić Max Stasiowski, ale strzał był niecelny. Druga połowa rozpoczęła się znakomicie dla N K S-u. Franciszek Jachymczak wypatrzył Totonia, który głową podwyższa wynik tego spotkania.
Po chwili Paweł Totoń mógł mieć kolejną bramkę na koncie, bowiem po tym jak zwiódł rywala, rozegrał piłkę, piłkę z Pysiem, ale nie trafił do siatki. A w minucie dwudziestej piątej mamy trafienie numer trzy dla Nowohuckiego Klubu Sportowego. Strzela Jan Jachymczak, a dobitka Kotyzy już trafia do siatki. Jest trzy do zera. N H dwa próbowała się odgryzać, tak jak chociażby teraz Kamil Górka, ale Soja znakomicie wyczuł intencje rywala. A potem mamy bramkę na cztery do zera. Jan Jachymczak pięknie wystawia piłkę Maxowi Stasiowskiemu i jest cztery do zera. A N K S dążył do tego, by podwyższyć wynik spotkania. Próbował Totoń, a hat-tricka również szukał Max Stasiowski, ale tym razem Jurzak nie dał się zaskoczyć. Nie miał jednakże Emilian Jurzak nic do powiedzenia w minucie trzydziestej trzeciej, kiedy to Stasiowski strzelił swoją bramkę numer trzy. I w końcówce N H grała już z bramkarzem w polu, chcąc strzelić przynajmniej bramkę honorową. Tutaj widzimy uderzenie Jacka Stawiarskiego, ale obroniona sytuacja przez Soję. Potem strzał Warskiego zablokowany przez Franciszka Jachymczaka, ale jeszcze gracze N H odzyskali piłkę i Jacek Stawiarski nie dał rady Soi. Swoją sytuację również w drugiej połowie miał Rafał Ciuruś, ale jego mocne uderzenie obronił Soja. A ostatnią ciekawą akcją w rozgrywkach dywizji B była sytuacja, po której Max Stasiowski uderzał z dystansu, ale Jurzak tym razem obronił. Ostatecznie gracze Nowohuckiego Klubu Sportowego pokonali N H dwa aż pięć do zera. Przejdźmy teraz do spotkania o trzecie miejsce w Pucharze Ligi. IGLOMEN grał w tym meczu z Lagą Bonito i zaczęło się naprawdę znakomicie dla Lagi. Strzał Czosnyki, co prawda Skotarczyk obronił, ale był bezradny przy dobitce Jana Klicha. A potem Laga miała kolejne bardzo dobre sytuacje. Wracający po kontuzji Burczyk wypaczył Wandasza, a ten trafił tylko w poprzeczkę, ale gracze Lagi szybko się zrehabilitowali, kiedy to w minucie ósmej Bartyzel trafia do siatki, jest dwa do zera i zapowiada się bardzo ciekawy mecz, bowiem Laga ma kolejne znakomite sytuacje. Tutaj widzimy sytuację, w której niewiele brakło, a Burczyk podwyższyłby wynik tego spotkania, a swoją sytuację po chwili również miał Kuba Czosnyka, ale trafił wprost w Skotarczyka. Dopiero po dziesięciu minutach IGLOMEN doszedł do siebie, ścieżka na prawym skrzydle wypatrzył Półtoraka, ale uderzenie było niecelne, ale w jedenastej minucie już gracze Iglomena wzięli się do odrabiania strat. Kamil Klęk uderza przepraszam, podaje do Ścieżki, jest jeden do dwóch, a chwilę później Michał Ścieżka decyduje się na uderzenie z dystansu i mamy remis w czternastej minucie. Gracze Iglomena dążyli do tego, by przed przerwą prowadzić. Tutaj widzimy sytuację Kamila Klęka, ale Drużyński obronił to uderzenie, a następnie mieliśmy strzał Półtoraka, który już do siatki trafił. Piękne, mocne uderzenie i jest trzy dwa, a jeszcze przed przerwą mieliśmy piąte przewinienie w tej sytuacji, piąte przewinienie Lagi Bonito i przedłużony rzut karny. Do piłki podszedł Marcin Knapik i w tym wypadku jego uderzenie było po prostu niecelne. Wynikiem trzy do dwóch zakończyła się pierwsza połowa, a w drugiej gracze Iglomena już dominowali. Tutaj widzimy sytuację, w której Ścieżka asystuje Kamilowi Klękowi i robi się cztery do dwóch, a potem chyba najpiękniejsza bramka, pięknym krzyżakiem popisuje się Kacper Półtorak i jest dwa do pięciu. Po chwili mamy bramkę numer trzy dla Iglomena, trafia Jędrzej Kowaliński. A potem mamy kolejne dobre sytuacje, w których Laga mogła strzelić bramkę kontaktową, ale tutaj źle trafił piłkę Klich. W odpowiedzi poszła z tego kontra, po której Knapik wystawił znakomicie piłkę Ścieżce, ale ten nie trafił czysto w piłkę. Kluczowa sytuacja miała miejsce w trzydziestej drugiej minucie. Klęk trafia do siatki, Klich fauluje Ścieżkę, za co Klich dostaje drugą żółtą kartkę w efekcie czerwoną, a Ścieżka za wymierzenie sprawiedliwości dostaje bezpośrednią czerwoną kartkę i przez dwie minuty obydwie drużyny grały w czteroosobowych składach. Potem mamy kolejną sytuację Iglomena, a w trzydziestej ósmej minucie Kamil Klęk po bardzo ładnej akcji podwyższa na siedem do trzech. Swoją sytuację w drugiej połowie również miał Bartyzel, który został dostrzeżony przez Jędrzeja Kowalińskiego, ale trafił nad poprzeczką, a mecz zamknęła bramka Kacpra Półtoraka, który dostał podanie od Kamila Klęka i w meczu o trzecie miejsce Pucharu Ligi Iglomen i Iglomen, przepraszam, ograł Lagę Bonito osiem do trzech. Ostatnim spotkaniem, które sobie omówimy, to jest finał Pucharu Ligi. Finał pomiędzy M K Teamem a Brotermem, trzeci w historii finał dla Brotermu, piąty w historii finał dla M K Teamu i przed tym meczem obydwie drużyny, znaczy, przepraszam, Broterm miał jeden Puchar Ligi na swoim koncie, M K Team dwa. Mecz był transmitowany na żywo na kanale naszej ligi, więc zapraszam Was do obejrzenia całej transmisji, a teraz pozwólcie, że zaprezentuję Wam jedynie flesza z moim komentarzem.
Karasia i teraz mamy szybką kontrę. Już pół minuty, a bardzo dużo się dzieje. Konarski broni Jamka. Puchar Ligi po raz pierwszy z Iglomenem i rodzinnymi restauracjami po rzutach karnych. Ale za chwilę, bo tutaj już bardzo ciężko będzie M K Teamowi. A po dwóch latach przerwy ponownie wygrana w karnych. A teraz może być dwa zero, ale broni Jamka. Tomek Skałbania, rozegranie na lewą stronę do Konarskiego. Konarski, klepka z Burkatem, Konarski broni Jamka. Przekłada się na siłę strzału tego zawodnika. A teraz Burkat, Rogowski ratuje to w ostatniej chwili. Burkat, Burkat. Kaczmarczyk ofiarnie. No i faul. Faul pierwszy przed... Jeden zawodnik w murze. Mateusz Kapusta. I, i gol! I gol! Strzeżoną przez Tadka Jamkę i jest zero do dwóch, a teraz może być, na, może być podwyższenie. Burkat Kubic zero trzy! Burkat. Kapusta. Rajca pokazuje, że jest do grania. Tak, Rajca do Burkata, ale wyprzedził go Jamka. Gruchała ma trochę miejsca. Wydawało mi się, że będzie uderzał. No mnie oszukał. Kaczmarczyk. Kaczmarczyk wprost w ręce pancerza do bramkarza. Teraz Szubartowski. Broni pancerz. Jeszcze raz broni pancerz. Szubartowski i wyjaśnia wszystko Skałbania. O, teraz e, naprawdę się dużo dzieje, ależ teraz obronił to Jamka. Bronią. No Mateusz Kapusta miał już z wolnego bramkę, teraz chciał mieć z wolnego asystę. Gracze M K Teamu ratują się, ależ sprytnie zrobił to Rajca. Rajca do Burkata, ależ broni Jamka. Teraz Burkat z Dońcem. Doniec musi pamiętać, żeby nie faulować. Mateusz Kapusta, Burkat i cztery do zera. Czekał. No i póki co znakomicie to im wychodzi. Kubic odzyskał piłkę, Kubic broni Jamka. No nie popatrzył, gdzie jest Gruchała Sebastian Warszawa i teraz kontra Skałbania na długi słupek. Mateusz Kapusta. Teraz Gruchała do Rogowskiego, ale strata. Mateusz Kapusta, Kapusta i gol! pięć do zera. M K Team wstawia wszystko na jedną kartę. No i zobaczmy, jak to się skończy, bo teraz Konarski broni Jamka. Jeszcze Kapusta. Konarski, Kapusta broni Jamka.
Kubit przed szansą, ależ teraz obronił to Jamka i out dla M K Teamu. A teraz będzie przed szansą w końcu Szubartowski jest! Pięć. No ale najważniejsze dla M K Teamu jest to, że piłka w sieci, a teraz Burkat, Kapusta i błyskawiczna odpowiedź. Kaczmarczyk broni pancerz. Wszystko jest ok, chociaż nie wygląda, jakby było ok. No i teraz Doniec broni pancerz. Ładnie, że jest to bardzo wartościowa lektura, aczkolwiek nie przypominam sobie rozdziału dotyczącego futsalu, więc to na pewno nie z tej książki. A zgadza się, potwierdzamy, że Urban pytał o Konarskiego. Nie widziałem w Nalfie e, ani Tomasza Włodarczyka, ani Izy Koprowiak. E, Gdyby grali w Nalfie, to na pewno by o tym wiedział. Tą piłkę, Burkat, Burkat, kanał i może teraz się uda, dziesięć sekund do końca. Szubartowski obok bramki. Tutaj, proszę Państwa, nic już się nie zmieni. Syrena. Brotherm wygrywa finał Pucharu Ligi z M K Teamem sześć do jednego i tym samym zrównuje się z M K Teamem w ilości zdobytych pucharów ligi. Zobaczmy jeszcze na e, ostatecznie, jak wyglądała tabela w dywizji B. Chodzi o grupę spadkową. Wygrana ona została przez Nowy Ład. Na ósmym miejscu gwarantującym pozostanie w dywizji B, gdyby powstała dywizja C, Drink Team. Tyle samo punktów no, N K S i ostatnie miejsce na drugim froncie zajmują rezerwy Enchy. Jeżeli chodzi o statystyki indywidualne, nie, oczywiście nie była wybierana piątka kolejki w dywizji B, natomiast przejdźmy sobie do klasyfikacji strzelców. Królem strzelców po raz pierwszy w historii zostaje Mateusz Jędrysiak, który na przestrzeni całego sezonu strzelił trzydzieści siedem bramek, natomiast na miejscu drugim Jacek Stawiarski z Zębatek, jedną bramkę mniej miał Dawid Gwóźdź tej samej drużyny, Hubert Bujas z Nowego Ładu oraz Konrad Grzyb z Galaktyków po osiemnaście trafień, Paweł Totoń z N K S-u najlepszy strzelec tej drużyny piętnaście goli, Adrian Buczkowski z No Name'ów czternaście trafień, Maksymilian Stasiowski z N K S-u trzynaście goli, a Wojtek Ślusarczyk dwanaście bramek. Z kolei najlepszym asystentem ze znakomitym wynikiem dwudziestu dziewięciu asyst zostaje Grzegorz Szczepan, a potem mamy czterech graczy, którzy mieli ponad dwa razy mniej asyst, czyli czternaście. Jan Jachymczak z N K S-u, Artur Król z Galaktików oraz dwóch graczy Enchy, Tomasz Bielak i Jacek Stawiarski. Po tuzin asyst mieli Mikołaj Fischer z Hat-Tricka oraz Dawid Gwóźdź z Enchy, po jedenaście asyst Paweł Gniadek z No Name No Game oraz Olaf Liszka z Galactic Futsal. I na koniec klasyfikacja kanadyjska, która jest kluczowa przy wyborze M V P. Pierwszy zawodnik klasyfikacji kanadyjskiej dostaje piętnaście punktów do, W plebiscycie na M V P. Pamiętajcie o głosowaniu. Czterech kapitanów jeszcze nie zagłosowało. Czekam do, tylko do piątku, do dwudziestej drugiej na wasze głosy. Jeżeli nie zagłosujecie, to wówczas wasi zawodnicy nie dostaną głosów od innych kapitanów. A klasyfikację kanadyjską wygrywa Mateusz Jędrysiak, który zgromadził czterdzieści siedem punktów, sześć punktów mniej miał Jacek Stawiarski. Grzegorz Szczepan kończy na trzecim miejscu z trzydziestoma dziewięcioma punktami, Dawid Gwóźdź trzydzieści osiem punktów. Na piątym miejscu kolejny zawodnik Nowego Ładu Hubert Bujas dwadzieścia pięć asyst. Najskuteczniejszy pod względem punktów kanadyjskich w Galaktikach był Konrad Grzyb dwadzieścia cztery punkty, Adrian Buczkowski na siódmym miejscu z dwudziestoma trzema, a potem mamy dwóch graczy z dwudziestoma dwoma, czyli Maksymiliana Stasiowskiego z N K S-u oraz Artura Króla z Galactic Futsal. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę w tym odcinku i w całym sezonie. siedemnastego osiemnastego lutego zaczynamy kolejny sezon NALF-u, już trzydziesty pierwszy. Można się zgłaszać. Do tej pory mamy potwierdzonych szesnaście drużyn, a że tak powiem dalej są wolne miejsca, także nie czekajcie. Szczegóły odnośnie zapisów znajdziecie na stronie NALF-u. Tam są tam też dane kontaktowe, jeżeli ktoś chciałby się dowiedzieć czegoś więcej, a ja jeszcze raz dziękuję Wam za cały sezon, a szczególne podziękowania, przy czym kolejność to jest nieważna, należą się Filipowi i Wojtkowi Płochowi, naszym sędziom, czyli Wojtkowi Curyle, Krzysztofowi Patekowi oraz Tomaszowi Żelasnemu, Pawłowi Krężołkowi, czyli naszemu niezmordowanemu realizatorowi, również specjalne podziękowania dla Rafała Warszyckiego, dla Dawida Michnowicza, którzy pomagali mi ogarniać, nazwijmy to, sprawy organizacyjne związane z ligą. No i też wielkie podziękowanie dla wszystkich, z którymi miałem przyjemność komentować spotkania i którzy komentowali również samodzielnie. Mowa tutaj o Maćku Szubartowskim, Pawle Buczyńskim, Tomaszu Płatku, Kacprze Kasprzyku oraz Konradzie Łęckim. Na pewno nie wymieniłem wszystkich, także Wam również dziękuję. No i widzimy się, oprócz turnieju sparingowego, widzimy się na starcie nowych rozgrywek siedemnastego lutego. Jeszcze raz dzięki za uwagę. No i do zobaczenia. Cześć. A, i nie zapomnijcie śledzić fanpage'a, tam będą wyniki plebiscytów na M V P bramkarza. Cześć.